Otwórzmy sobie nożykiem, skoro i tak ich nie używamy jakoś specjalnie, a może znajdziemy coś. Właśnie suple, coś nam się na pewno przyda z tych rzeczy tutaj. O, amunicja i 50 złomu. Na pewno nam się przyda.
Hey, get me up there.
Już się podsadzam, ale już.
Here, come here, Ellie.
Okay.
There you go.
Kurde, o, coraz bliżej tego mostu się znajdujemy. Myślę, że w tym albo i nawet w następnym odcinku wreszcie już do niego dotrzemy, bo to już mnie zaczyna w sumie <laughs> denerwować. Już chyba piąty odcinek, około 2 godzin zajmuje nam podróż do tego. Za chwilę zobaczymy, gdzie jesteśmy.
Let's go through the alley.
Oh, it's that fucking truck.
It's all right, just keep your head down.
7. Not even close. 10. Keep going. I don't know, 20? Try 25.
Joel, look.
Bullshit.
Thank you.
Może byśmy sobie taki samochód nawet moglibyśmy im ukraść.
How the hell do you have 24 cans of bacon? Military locker in the hotel from back in the day. Me and Ruben stumbled on it. Split it right down the middle. And that's just still good? Can you make it?
What are they shooting at us with?
Some kind of military.
Jebać działka! Zaraz ich rozwalimy. Dawać mi tu czołg, kurwa. Albo jakąś artylerię przeciwlotniczą, helikopter, nie wiem, rakiety ziema ziema albo hema hema. Kurwa, gdzie ten samochód jest tak a propos? O, tam jest. Coś mi się zdaje, że najlepiej będzie go RPG rozwalić. Przebiegnijmy szybko. Okej, wbiegliśmy. RPG by nam się przydało.
Leczmy się. Gdzie jest Ellie tak a propos?
Whoa!
You're gonna pay for that.
Wow! Ledwo co, ledwo, ledwo. Jeszcze raz apteczki. Do budynku teraz. Wjeżdżamy szybko. Apteczki sobie właśnie poróbmy, bo teraz to już się robi nie za bardzo fajnie. Dwie muszą nam wystarczyć. Czy ja wiem, czy wychodzić stąd? Pozbierajmy wszystko i dopiero wtedy może wyjdźmy stąd. Tak będzie najlepiej. Dobra, szybciutko na górę.
I think we lost him.
Oby, oby, oby Joel. O kurde, gdzie teraz? Eli, jakiś pomysł? No nie gadaj. A, tutaj możemy sobie przejść.
Oh shit.
We're okay. They can't see us.
Joel? Joel, stop!
Look!
Leave him alone.
Easy, son. Just take it easy.
It's all right. They're not the bad guys. Lower the gun. Man, you hit hard.
Yeah, well, I was trying to kill you.
Yeah, I thought you were one of them, too. Then I saw you. If you haven't noticed, they don't keep kids around. Survival of the fittest.
You're bleeding.
It's just nothing. I'm Henry. This is Sam. I think I caught your name was Joel.
Ellie.
How many are with you?
They're all dead.
Hey, we don't know that. There were a bunch of us. Someone had the brilliant idea of entering the city, look for supplies. Those fuckers, they ambushed us, <clears throat> scattered us. Now it's all about getting out of this shithole.
We can help each other.
Ellie.
Safety in numbers and all that.
She's right. We could help each other. We got a hideout not too far from here. Be safer if we chat there.
All right, take us there.
Follow me.
No i poznaliśmy kolejnych gości, tym razem jakichś,
Where are you from?
których Joel musiał znać wcześniej, tego typa, skoro on znał jego imię, albo ten gościu musiał znać Joela. I poznaliśmy kolejnych przetrwałych tutaj. Ale myślę, że resztę naszej przygody będziemy kontynuować w następnym odcinku. W każdym razie ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Cześć wam.